Techno w Teatrze Rozbark w Bytomiu. Dodajmy, że techno bardzo wyjątkowe. Zwierzyniec Niebieski w Techno Odczuwalni. To propozycja Bytomskiego Teatru Tańca i Ruchu Rozbark. Bytomski Teatr Tańca i Ruchu Rozbark przygotował dla swoich widzów niezwykłe wydarzenie. Już w lutym odbędzie się trzecia edycja Techno Odczuwalni pod intrygującym hasłem Zwierzyniec Niebieski. Czym jest Technoodczuwalnia? To wyjątkowe połączenie performatywnej instalacji, działań teatralno-ruchowych oraz doświadczenia dźwiękowo-wizualno-sensorycznego. Spektakle odbędą się 21 i 22. Więcej na naszym portalu Katowice Dziś.